Słuchajcie, taki amulet zajebisty. Plus jeden do barba. Poczekaj, nie ruszaj. Plus jeden do barba, sześć... Yy, co? Mana soulem per hit. Yy, no nie ruszaj tym.
Jakie opóźnienie.
<clears throat> Nie mogę się skupić. Nie mogę się wkupić, skupić.
A, takie opóźnienie.
Poczekaj, bo jest opóźnienie takie dosyć mocne.
Nie ruszaj tym.
To jest dobre.
Nie no, macha cały. Nie, mogę, nie mogę wam przeczytać, no.
Jak opóźnienie? Jak ja tu mam idealnie idzie.
Ja na telefonie może oglądam.
No. <laughs>
No, na telefonie oglądam.
Nie, no kompie mam.
Nie, bo się tak sztusiłem.
<laughs>
Słuchajcie, jeden do barba, sześć mana solem per hit, osiem do Cold Reza, czterdzieści do Lightning Reza, osiem do Fire Reza, osiem do Poison Reza, e, Magic Damage e, Redux by one i level Teleport dwa. Słuchajcie, no kozak. Pogu, pogu.
Pogu, pogu.
Pogu, pogu.
Ej, ale...
Bisowy amulet.
C S H L to byś miał sześć socketów u Larzuka i od jeden do... Oh my god.
<gasps> Wow.
<laughs>
O lol.
Oh my god.
O M G.
Oh, ladies and gentlemen, Boxer Kabati.
Ja też chcę losować.
Też celosowa.
Chciałabym wylosować Shaco, Aracha.
Ojej.
O, Boxer, dzięki wielkie, stary.
O ja.
Pomóc ci pozbierać?
Dzięki wielkie. No.
Tak?
Mhm.
Dobra.
Dziękuję ci bardzo.
No to.
No to zrobimy sobie chyba parę zabaw. Nie ma sprawy, no to super. No to moi drodzy, będziemy robić yy, jutro. Czekaj, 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 czekaj. Aha, dobra. Ja już przestraszyłem, że to na wizji yy, z hasłem. Dobra.
No nie.
Będziemy robić jutro yy, losowanie tutaj sponsorowane przez Boxera, także zaraz już Kamila mi pomaga to zbierać i lecimy z tematem. Straciłem soja, ale co robić? Ajajaj, no cóż, no widzisz. Twarde pięści, zaciśnięta bania. Nie! Zaciśnięte pięści, twarda bania. <laughs>
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
O nie!
<laughs>
Zaciśnięta bania.
Zaciśnięta bania i twarde pięści.
O ku...
Siemano.
<laughs>
Content creator. Dzisiejszy.
Content. Content sam się tworzy, stary. Nawet... No to jedziemy z tematem.
Proszę.
Uwaga, czyli to jest torch dla, dla ciebie, Yumako?
On tylko są. Każdy w rogu. Tak, każdy w rogu stoi, każdy w rogu, każdy w rogu.
Tak, tak. Każdy w rogu.
No, dobra, wszystko jest.
Mhm.
Mercy, jeszcze jeden do... Nie, nie, Czechu, dawaj tutaj, jeszcze brakuje jednego do rytuału.
Tutaj brakuje, tutaj brakuje. No to ja mogę się poświęcić.
Okej, okej.
Ale nie, nie na hrabinie, nie na hrabinie, idźcie na ten pentagram z tego, z ognia.
Nie, już za późno. Ten...
Nie, hrabina, już za późno.
Hrabina, hrabina, hrabina. To jest dla ciebie, Yumako?
Dobra.
Czy...
Tak jest.
Dobra. No to jedziemy.
Gierka.
sto dwadzieścia dwadzieścia.
Muszę wyrzucić najpierw Sol, potem Eth, potem Nef, potem Lem i będzie teraz Sosotorch. No prawie, Nekromanta.
Dobra.
Aj!
O M G!
Ajajajajaj.
O M G!
Ajajajajaj. To jest uff, stary.
Tam!
Cham, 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 cham!
Tam.
Runa cham!
Co?
Tam!
Uuu! Kurde, już się tepowałem do tej czamki.
To ro
Wow!
God damn it!
robić tego, du duma robić.
Kto ma tego chama? Jest!
Wow!
Ale fajnie, runa cham, zawsze spoko. Bezwartościowa prawie, ale zawsze spoko.
No, super!
No co ty, to w hełmie, w hełmie daje ten, e, Raven Frosta, nie? Cannot be frozen.
No tak, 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 no ale jednak niszowa, niszowa. A kto, kto podniósł, kto podniósł, kto ma farta? Pewnie Sarelka ukradła. Ale pogers, fajnie. Po...
PogChamp.
Pogcham! Breath of the Dying bardziej bym myślał, niż jakieś te chamy. Wiesz co? Zerknij sobie na mój poradnik tam.
<gasps> Andy!
Co jest, co jest, co jest? Deusz ta maska? Demon Head. Tak, to jest Demon Head Andy!
Tak, tak, tak!
Andy, Andy! Kamila wydropiła Andy!
Peace.
Oh.
Nie wiem czy Ed, nie wiemy jeszcze.
Dobra, podnoszę.
Andy! Demoniczna maska, gratulacje!
O nie, nie zabijaj mnie, nie!
Portal, portal, safety P, safety P.
Co ty? Na hardkorze.
Andrzej Kisiela, gratki.
Dobra, podnoszę, uwaga.
Dawaj, dawaj.
PogChamp.
Nie ma. Dobra, i tak Andy do najemnika, super.
Aj.
No dobrze, dobrze, super.
Zajebiście.
dwadzieścia dziewięć do siły! osiem wykradania.
A może Gemis by przeczytał staty?
No. Gemis? Chcesz przeczytać?
<laughs> Słuchajcie, jaka maska zajebista.
Ej, ale super jakby to przeczytał. A jest jeszcze?
Jaka jest już ten. No.
I tankuj to tym, kurde.
Może mieć, może być fajny, tak z amuletami.
Dzięki, Rola.
To byłoby dobre.
Walczę tu twardo, wiesz?
<gasps> O M G!
<laughs>
piętnaście i ja z trzydzieści osiem!
Wow!
O.
Ja cię kręcę, co ty gadasz, ale ekstra!
O M G!
Nice. Ulala. G Z.
Ul...
Od razu to, weź, to jest bardzo dużo warte. Od razu, od razu lecisz z tym, serio.
Ohoho!
A od razu.
Ja taki sprzedałam za, i to już było dużo, dużo później, za jeden, jeden K F G. I to było dawno.
Uuu.
I to nie był, to nie był początek laddera. Wystawiaj to od razu.
Ja cię kręcę.
Dokładnie taki sam, piętnaście trzydzieści osiem.
No dobra. To macie, macie ktoś hela, żebym mógł hełm wyczyścić?
Niesamowite.
<laughs>
<laughs>
Co wy chcecie za expa z tych?
Kurwa, lo dropnąłem, lo!
No chłop...
Co?
Lo!
Co ty
O my G.
Co ty gadasz?
gadasz? LOL!
Patrz.
Ja cię!
Ale...
Ale miecz.
O, mam tą dziu- Aha, masz też dziurę, dobra.
Mam dziurę?
O kurwa. <laughs>
Oh my god.
No to poszło.
No i to jest koniec.
Nie!
I to jest.
Proszę nie to.
<laughs>
Nie.
No nie.
Lecimy!
Kamila mówi, że jest
Lecimy!
Dziura jest.
guzik.
Temor tylko na to czekał. Skurwiel.